Was w <clears throat> Toce Boce. To będzie taki odcinek po prostu z Toki Boki. Taki, że no po prostu nagrywam taka pokę, no taki po prostu taka poka, tak więc zaczynamy. Dobra, może ja pójdę zrobić coś na obiad, bo wiesz, albo nie na śniadanie w sumie. W sumie na śniadanie, tak na śniadanie. Idę na górę, znaczy na dół zrobić coś na śniadanie. No dobra, teraz zrobię coś na obiad. W sumie dla dziewczynek to chyba jakieś mięsko, co nie? Dziewczynek zrobię mięsko. No tak, dla... Ale dla nas, dla rodziców... Czekajcie, wezmę drugie mięso. Dobra, wzięłam więcej mięs, bo było bardzo mało mięs. I będzie oczywiście z musztardą albo ketchupem. Chociaż my bardziej wolimy chyba musztardę, dlatego będzie z musztardą. Dobra, teraz pora rozpakować to wszystkie. Nie wiem, ja na patelni zawsze smażę mięso dla dziewczynek albo dla innych. Tylko teraz muszę to mięso pokroić. Okej. Sosik. Okej. Mamy sosik. Dobra, teraz drugie. Zaraz tym kupicie. Dobra. Dobra. Tylko musztardę. Tu nie mogę włożyć musztardy. Czekaj, bo to jest trochę za blisko, tak mi się wydaje. Bo tu mamy ogólnie lizaki i takie tam rzeczy. No okej, dobra. Nie wiem, to gdzieś tu dała.
To wiecie? Tu. Dobra, czekajcie. Dobra, mam te dwa mięsa już z powrotem, bo ja widziałem, ja już nie wiem, ja już miałam, że po prostu, nie wiem, co ja miałam. Że po prostu już nie będę miała, nie będzie miał i nie będzie nikt miał co jeść. <gasps> Dobra, nie no. Mama sobie tak tylko żartuje, nie słuchajcie jej. Wiecie, coś tam w lodówce pokroiła. To jest... To mięso jeszcze trzeba tak piec. Teraz piciem. O Boże! No. Dobra. Dobra, kontynuujemy. Dalej. O Boże, nie aż tyle. Dobra. Gdzie jest kawa? Gdzie oni mi wzięli kawę? Ja się pytam. A, dobra. Mama naprawdę chyba, ja chyba naprawdę jestem trochę ślepa. Obiad! Dobra, co na obiad? Kurczaczek, bo nie miałam pomysłu. A kurczaczek? Kurczaczek też dobry. Mamo? Też dobry. Że to jak dobry, to jedzcie. Z musztardą. To jest przepyszne. Boże, tata, ja nie mam kurczaczka. Tata mi zjadł kurczaczka. No dobra, tu jest to kurczaczek.
Pijemy, pijemy. Mama, przestań. Dobra, chodźmy coś oglądać. A mama posprząta. O, to na przykład. Ja nawet nie wiem, ja pójdę do dziewczynek. Ja posprzątam. Jak mama posprzątała? Jak mama posprzątała? No wreszcie posprzątałam. Dziewczynki, podsuńcie się troszkę. Ja też chcę obejrzeć. Ojej, już ciemno się zrobiło. Może chodźcie, umyjemy zęby. Tak, idźcie, umyjcie zęby. Dobra. Czekaj, mama. Mamo. Co? Daj nam stoł. Znaczy, daj dziewczynkom stołek, bo dziewczynki nie dosięgają. Dobra, już daję. Macie. Dzięki. Kto to najpierw myje ząbki? Czekajcie. Wziąłem trochę tą pralkę. Tutaj, bo mi przeszkadzała. Dobra, weźmiemy moją szczoteczkę. I wezmę pastę. I myjemy zęby. Myjemy zęby, myjemy zęby. Okej, ja już umyłam. Dobra, teraz ja. Tylko moja szczoteczka. Oto. Ota to moja szczoteczka. Myjemy zęby, myjemy zęby, myjemy zęby. Dobra, już nie myjemy zębów. Teraz ty. Dobra, tylko zabiorę ten stołek tu. To ta. Tamte inne to są, wiecie, rodziców. Boże, nie tą pastę. Fu. No to też jest dobra, ale... Dobra. Okej. Dobra, może pójdziemy już się położyć spać, co? Tak, chodźmy. Oj, zdjęcie zrobiłam.
Dobra, chodźmy się położyć. I wtedy rodzice będą mieli święty spokój. Ej, dziewczynki, to nieprawda. Oj, nie te pokoje. Dobra, ja nie będę może. Ja się już ubiorę. Zdejmę okulary i się położę spać. Ja też. Sosla malacja. Dobra, ja też już pójdę się położę spać. Mi już jest spać się chce. Gdzie, bo tu musimy. Chciałam znowu te okulary zakładać. Dobra, my też się może położymy spać. Bo dziewczynki, nie wiem. Dobra, dziewczynki, to już też się położyły spać. Następnego dnia. A, dobra, już pora wstawać. Się bym w to może ubrała. No taki dobry pomysł jest. Chcę obudzić dziewczynki. Też się w coś ubiorę. Tylko w co ja mam się ubrać? Dobra, nie wiem, w to się ubiorę, co? No jest okej. Wezmę komputer, bo muszę znowu popracować. Hania. Co? No wstajemy. No ale ja nie chcę. Ale musisz. Nie, nie, nie. Nie, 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 tylko tak. W co by się tu ubrać? Dobra, w tą sukieneczkę się ubierzemy. A co tam? Dobra. Muszę to schować. Mama, idź już stąd. Co mnie tak wyganiasz? Nie wiem. Lila. Co? Wstajemy. Wstajemy. Mamusia. Musisz, musisz, musisz.
Laura, co chcesz ode mnie? No wstawaj. Okej, okej. Dobra, dzisiaj to się ubiorę. W innych ubraniach ładnie nie wyglądam. No i to było na tyle. Dzisiaj, jeżeli się wam się podobał, zostawcie tu łapkę w górę. I do zobaczenia. Pa!